To jest pierwszy na świecie tego typu odkurzacz. Rozpakujmy go. Kiedyś jakbym dostał taki stojący odkurzacz, to bym pomyślał nuda, ale ten odkurzacz mopuje i czyści parą w 180 stopniach. Naprawdę sztos! A jeszcze go nawet nie rozpakowałem. Ale już po samym pudełku widać, że będzie grubo. Bo mamy tutaj wszystkie patenty, jak na przykład super moc ssania, jak system antysplątaniowy, no i oczywiście jakieś super kółka zaprojektowane przez Roborock. Zaraz zobaczymy, z czym to się je. No i najważniejsze, czyli to czyszczenie parą. To jest coś, co muszę przetestować. Nigdy nie miałem tego typu narzędzia, więc już wygrywa, bo jest pierwsze. W pudełku mamy taką oto szczotkę, wygląda trochę jak wałek do malowania i taką ma fakturkę, ale spoko, przyjemne. Zakładam, że to jest filtr. To jest stacja ładująca, całkiem spoko. Instrukcja, kabel przyda się. No i jest i on pięknie zapakowany, czarny, matowy czarny, fajnie, bo nie będzie zbierał odcisków palców, nie będzie się tak łatwo brudził. No, robi wrażenie. Okej, mamy tutaj oznaczenia, więc tutaj pewnie uzupełniamy wodę. Trochę się tym pobawię, natomiast przypomina mi to odkurzacz z Jetsonów. Te kółka, no też widzę, oklejone są, ale fajne, gumowe takie. Myślę, że nie zniszczą łatwo posadzki, za to bardzo duży plus. A tu jest co? Rączka, tak? Żeby się wygodniej strzelało? Nie, no oczywiście, żeby się łatwiej trzymało. No i tutaj jest jakaś elektronika. Czyli co? Uzbrajamy. A widzisz, na rączce pominąłem, są tutaj przyciski do włączania i do sterowania, a także takie kółko, więc mogę sobie tym spokojnie wjechać pod meble. Nie sądziłem, że będę jarał się pionowym odkurzaczem, ale to naprawdę robi robotę. No i na deser ten Roborock skrada serducho, bo ma taką specjalną szczoteczkę do czyszczenia, a także płyn do mycia podłóg. Fajnie, że to jest w zestawie, to się może przydać i to bardzo szybko, jak będziemy testować to urządzenie. Fajnie. No i przyznaję, nie jest to ciężkie urządzenie, to też jest duży plus, no bo jednak to jest odkurzacz ręczny, jak widać w jednym ręku spoko. Sprawdźmy, czy po wyjęciu z pudełka zadziała. Ok, teraz żeby go włączyć, to on stojąc musimy wykonać taki ruch, żeby głowica zrobiła tak. Czyli po prostu robię o tak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to maleństwo sprawdza się w praktyce, no to pełna recenzja na YouTubie, a nazwa oraz cena tego urządzenia w komentarzu.